To jest bardzo dobry sposób, jak nie mamy innej możliwości, jeżeli dzieje się coś, co, co jest poza naszym bezpośrednim zasięgiem w tym momencie. Tak jak na przykład ktoś jest chory, to, no to śpiewy są takim dobrym sposobem życzenia tej osobie powrotu do zdrowia. Takiego mocnego życzenia. Więc, więc trochę inaczej jest, jeżeli, jeżeli ktoś mówi, o, życzę komuś, żeby, żeby był zdrowy. A inaczej jest, kiedy wkładamy w to energię. A inaczej jeszcze, jeżeli dużo ludzi wkłada w to energię. Więc kiedy śpiewamy Kwan Seung Bosa, Kwan Seung Bosa, Kwan Seung Bosa, intencji jakiejś tam, to tej energii stwarzamy dużo. Zna, e, w tej chwili widzicie przed sobą dużo okienek, więc wydaje się, że wszyscy jesteśmy gdzie indziej, że jesteśmy w różnych miastach, w różnych miejscach Polski, może nie tylko Polski, i każdy jest osobno. Ale to jest iluzja, więc nie jesteśmy osobno nigdy. Cały, cały świat jest w tym momencie, jeżeli odetniemy nasze myślenie, to cały świat jest jednością. Więc yy, robiąc naprawdę yy, mocne śpiewy w czyjejś intencji, zwłaszcza jeżeli to jest dużo osób, możemy stać się jednym z, yy, z tym problemem i go uzdrowić. Także ktoś może to nazywać magią, ale to jest, to jest tak naprawdę coś, coś, jeśli ktoś głębiej w to, to spojrzy, to jest to coś bardzo zwyczajnego. My i ten wszechświat nie, nie jesteśmy dwoma różnymi rzeczami. Nie ma żadnej granicy między nami i resztą świata, więc również nie ma żadnej granicy między nami a jakimkolwiek problemem, który gdziekolwiek się pojawia. Więc jeżeli chcemy pomóc, to śpiewy są dobrym sposobem, żeby poruszyć energię w tym kierunku.